Cześć! Dzisiaj tak nietypowo, ponieważ postaramy się wydobyć jakieś dźwięki z kufli. Ok, oba kufle są puste, także jeden z nich teraz sobie napełnimy wodą. Ok, napełniłem tutaj wody. Wszystko, co musimy, to musimy zamoczyć sobie tutaj palca i przejechać po tym rancie. Sprawdźmy. Ok, przelejmy z jednego do drugiego trochę. Im mniej wody, tym dźwięk powinien być, że tak powiem, wyższy. Czary mary. <laughs> Dobra, sprawdźmy dalej. Dobra, przelejmy dalej. Sprawdźmy na tym drugim. Przejedźmy na obydwóch. Także taka zdwojona dawka. <clears throat> Ten już powinien być dosyć wysoki dźwięk. A ten? Ten coraz niższy, ponieważ jest więcej wody. Obydwa.
Dobra. I tutaj praktycznie już będzie pełny. Tutaj troszkę tylko zostawię w tym. Także możemy się w prosty sposób pobawić <laughs> dźwiękami. I to by było na tyle z mojej strony. Będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, spróbujcie. Hej.